Witam. Witajcie perełki. Wasza księżniczka ADHD wstała i ogarnęła sobie życie. W ogóle chciałabym sobie pogadać o tym, jak bardzo frustrującą rzeczą jest bycie młodym dorosłym, mając te 20 lat, gdzie jeszcze ledwo co wyszło się z tej, powiedzmy, szkoły średniej. Już jest się na studiach i już trzeba myśleć o wszystkim. Dosłownie o wszystkim. Dopóki ktoś z dorosłych, będąc dorosłym, <laughs> nie wytłumaczy ci, jak działają podatki, jak trzeba wypełniać pity i że to trzeba w ogóle robić, to naprawdę życzę powodzenia, nie? W ogóle to jest taka frustracja, bo z każdej strony czujesz takie parcie i oczekiwania innych, że ogarniesz się już w tym momencie, znajdziesz pracę, będziesz niezależny. Z drugiej strony jeszcze rodzina ma takie poczucie, że ty jesteś jednak tym takim młodym ptakiem, który dopiero co wyleciał z tego gniazda i no wypada mu pomóc. Chociaż to też zależy oczywiście od rodziny, tak? No bo są rodziny, gdzie masz 18 i lecisz, lecisz, radź sobie, powodzenia. Strasznie siedzi to na bani mimo wszystko. I tak sobie myślę, że to nie tylko mi siedzi, tylko całemu pokoleniu. I dlatego chciałabym sobie o tym pogadać, ponieważ z jednym aspektem z tych oczekiwań jest aspekt tego, że znajdziesz sobie pracę w trybie now i w momencie, w którym jesteś przed wyborem znalezienia tej pierwszej pracy, to wszystko jest strasznie abstrakcyjne mimo wszystko, bo wydaje się, że pierwsza praca to będzie takie lekkie przeżycie. Nie powiedział nikt nigdy. To czemu ja to powiedziałam? <laughs> Jeszcze trzeba brać pod uwagę to, że jeżeli jest się w sytuacji osoby, która skończyła liceum i stoi przed w ogóle pierwszym wyborem studiów, na które chce iść i znaleźć dziedzinę, z którą będzie wiązała swoje życie, to jest straszna presja, biorąc jeszcze pod uwagę to, że trzeba szukać do tego roboty.
No, jest ciężko, zważając na to, że osoby po technikum mają chociażby zawód, o którym mało <laughs> kto powie ci po tym, jak kończysz ósmą klasę, że ej, fajnie by było mieć jednak jakiś papierek, to mimo wszystko jest tylko rok dłużej, ale z drugiej strony, jeżeli idzie się na studia, z którymi jakby się utożsamia i wie, że się będzie wiązało przyszłość, to wtedy liceum jest dobrym wyborem, aczkolwiek na etapie kończenia tej szkoły średniej jest się nieco w dupie, ponieważ nie masz doświadczenia żadnego. Żadnego i dopóki nie masz znajomości, mieszkając w mniejszym mieście, to jest... To jest kaplica. Kaplica. I ciężko jest w ogóle z tego wybrnąć. A nawet jeżeli znajdzie się tą pierwszą pracę, to jest... <laughs> I jeżeli ma się już nawet w CV-ce tą jedną pracę, to to nie oznacza, że potem będzie gładziutko. Pamiętacie wczorajsze jebanie przygotowywania setupu pod filmik i pięciogodzinne przygotowania? Macie, żebyście się nie nudzili. Ale chciałabym sobie pogadać o tej frustracji, jaką czuje młody człowiek, będąc w swoich latach 20. Bo w sumie jest to coś i jest to temat, od którego dużo ludzi chce uciekać. Warto jest pamiętać, że nie jest się samemu w tym momencie i że wiele osób, mając 20 lat, jest w takiej samej sytuacji, w której patrzy się na rówieśników i niektórzy osiągają naprawdę szczyty, horyzonty, podróże, kurwa, życie LA, wszystko, wszystko po prostu, gdzie ma się wrażenie, że w tym życiu się gdzieś jednak zawiodło, tylko trzeba zwrócić uwagę na to, że większość tamtych osób, które mają faktycznie środki na podróżowanie albo jakieś takie luxuries, jednak albo na to sobie zapracowało, albo zrobili to za nich rodzice, <laughs> co jest bardzo częste. No, nie zawsze się jest Polakiem biedakiem.
No. <laughs> Myślę, że teraz przyszedł czas na segment rozrywkowy. I pomyślałam, chociaż raz w życiu, że dobrym pomysłem jednak się nie nagrało. I <laughs> wyświetlę Wam gdzieś listę tych rzeczy. Mogę Wam je nawet teraz wymienić, ale się wkurwiłam. <laughs> Jeszcze bardziej niż po pomyśleniu o tych rzeczach. I jest to rondo Kaponiera stworzona przez samego Lucyfera Diabła, który na zakończenie świata w 2012 roku musiał kurwa mieć gdzie dojechać i którędy dojechać przez te piekło. Dlatego stworzył kaponierę. Ja pierdolę. 2. Poznań Główny i schody. Nigdy nie działają. Syzyf już miał lepszą robotę wnosząc ten jebany kamień niż ja wnosząca te walizki po tych schodach, które jedyne co mają do roboty to kurwa jechać, ale nie jeżdżą. What the fuck? I rondo Śródka. Ale tam często już nie przejeżdżam, więc w sumie to wyjebane. Aczkolwiek ilość wypadków i jak bardzo to nie działa, jest przerażające. I'm out. No i jeszcze ekonomik. Ekonomik jako wielki czerwony tampon zakrwawiony pośrodku Poznania jako dobry wybór architektoniczny. Nie. Nie. Jako student i jako miasto studenckie nie chcę być utożsamiana z jebanym tamponem pośrodku Poznania. Dziękuję. I jeszcze miałam wspomnieć o tym, wracając do wielkich zapowiedzi po tym, jak rano wstałam, znowu znalazłam pracę i nie zgadniecie. Jest to praca w Żabce. Jedyne co czuję to ból. W sumie to już nic poza nim nie czuję. Więc będzie ciekawie. Będzie ciekawie. Więc pamiętajcie, moje drogie robaczki, nawet jeżeli będziecie w sytuacji, w której ktoś wywiera na was presję, bo już jesteście dorośli i musicie coś zrobić, nie musicie. Nie musicie. Wcale nie musicie nikomu udowadniać, jacy to wy nie jesteście zajebiści, bo po pierwsze nie jesteście.
Może nie powinnam mówić takich rzeczy, bo <laughs> to jakby nie jest wasza wina. Jesteście nowi na tym polu życia. I no co? No trzeba iść do przodu, tak? Trzeba jakoś znaleźć siebie, co jest bardzo ciężkie. Patrząc też na to, jak dużo bodźców nagle wpływa i patrząc też na krąg swoich znajomych, jest ciężko, ale trzeba. Trzeba jakoś brnąć do przodu i też jeżeli weźmie się pod uwagę chociażby związki i to, że czuje się taką presję, że są osoby, które są razem 5 lat, są osoby, które są razem już 2 miesiące, są osoby, które już miały mnóstwo partnerów, a wy nie macie nikogo? No i co? <laughs> Jakby, no i co? No tak bywa. No, trzeba najpierw skupić się na sobie. Przede wszystkim na sobie, żeby potem móc pokochać w ogóle drugą osobę, tak? Najpierw trzeba rozwinąć siebie i jednak spojrzeć na siebie z tej dobrej strony, żeby inna osoba mogła zobaczyć tą dobrą stronę i żeby też mogła dostrzec te pozytywy. Więc no, nie ma lekko, ale byle do przodu. Więc nie ma co się załamywać, rybeczki. Ja Wam serdecznie dziękuję za poświęcenie swojego życia na moje pierdolenie o rzeczach, które być może wiecie, a być może potrzebowaliście kogoś, kto by Wam powiedział o tym i co powinniście usłyszeć. No i trzymajcie się. Pa, pa!
Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time.